Hej, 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 kochani, witam Was w ostatnim odcinku naszej zabawy z całą paczką Ekstra Linii Fortuny siedem. E, dzisiaj rozwiązanie zabawy. Jeżeli nie wydarzy się w sumie, można powiedzieć, nic, jeżeli nie będzie tu nie wiadomo jakich wygranych, to będzie losowanie w jednej i w drugiej paczce. Ja tu już sobie przygotowałam pudełeczko, karteczki, bo prawdopodobnie się przydadzą, chociaż, wiecie, są jeszcze zdrapki w grze. Zaczynamy od ekstra linii z numerem szóstym. Są to linie brunetki, Iwonki. Trzymaj, Iwonka, kciuki. Mamy księżyc. Księżyce są tutaj. Jakoś mało wydrapane w ogóle. Serducho. Ok. Lody, lody, lody. Dobra. Wiatrak. W ogóle to powiem Wam, no nie lubię tych losowań. Wolałabym, żeby jasno było, że tak powiem, określone, kto wygrał, czyli żeby była ta największa jakaś kwota. No ale nie mam na to wpływu. Tak na razie jest. Jak nic się nie zmieni, no to muszę losować. Co zrobić? Ok. Dobra. Balony. Balony, balony. Diamencior. To jeszcze balony. Ok. Słoń. Ok. Kości. Są kości. Piłka. I na koniec biedronka. No ale tu nic nam chyba nie daje z tego, co widzę. Niestety, sprawdźmy sobie kontrolne. No, dokładnie. Niestety pusto. Bardzo Ci, Iwonko, dziękuję, że wzięłaś udział w mojej zabawie. Bardzo Ci dziękuję.
No tak to jest właśnie z tymi zdrapkami. Fortuna numer dziesięć. Jest to zdrapeczka R Mateusza. Trzymaj, Mati, kciuki. Zobaczymy, czy coś tu się jeszcze wydarzy. Jest rower, zegar, biedronka, piłka, narty, karta, kawa, korona, kwiatek, podkowa, chmury, słońce, arbuz, awokado, cytryna, diamenty, palma, plecak, wiśnie i gwiazda. No niestety. Lipa. G, G, E, C. Także dziesiątka jest pusta. No nieładnie, nieładnie, naprawdę. Ekstra linie z numerem siódmym, zdrapeczka Dorotki, DotiK. Trzymam, kochana, kciuki, jest czapa. Ja nawet nie zliczałam, powiem wam, tych zdrapek, więc nie wiem, czy coś jeszcze tu ma szansę wpaść. Moneta. Jeżeli chodzi o taki, wiecie, standard, tu nie mówię o czymś wyższym. Biedronka. Nie mam zielonego pojęcia. O, jeszcze tu jest biedronka. Serducho. Okej. Lody. Lody, lody. Okej. Dzwon. Nie widzę. Ptak. Ptak, ptak, ptak. Okej. Rolki. Rolki, rolki. Okej. Klucz. Kluczyk jest tutaj tylko jeden. Wiatrak. Wiatrak jest tu, tu. Okej, trochę tych wiatraków dali. Motyl. I na koniec przedostatni jest łódź. I ostatni symbol, cytryna. Ale w ogóle jej nie widzę, także lipa. Siódemka jest niestety pusta. Także jest no słabo, słabo, totalnie słabo. Siódemka, zero. No ale takie są realia. Fortuna, numerek dwudziesty piąty, zdrapeczka Jadzi. No, trzymam Jadziu kciuki. Wy też trzymajcie. Za portfele i za siódemki.
Miło by było, jakby się pojawiły takowe symbole. No na razie nic. O, jest siódemeczka. Proszę bardzo, niemożliwe. No to tu musi być właśnie tylko dziesięć złotych, ale jest. Super, kontrolne E. To chyba się zgadza. dwadzieścia pięć, numerek dwadzieścia złotych, fajnie. Podejrzewam, że to wszystko już. Co tu będzie? Linie, numerek dziesiąty, zdrapeczka R Mateusz, Mateusz trzy, Mike kciuki chłopie. Czapa. Niech coś tu wpada. Dobra, kolejny symbol balony. O, to by było na tyle. Cytrynka. Biedronka. Ok. Wiatrak. Jest i wiatrak. Ok. Kwiatek. Arbuz. Nie widzę. Lody. Czy gdzieś były lody? Nie widzę. Dzwon. Gdzieś widziałam. No właśnie. Dzwonkami posypali. Kości. Są tu. Są tu. I tu. Krab. Jest u góry. I tutaj. Ok. Przedostatni symbol. Cicho biegi. I na koniec klucz. Ale chyba nic nam to nie daje. Masakra. Tak jest, nic nie pominęłam. Dziesiątka jest pusta. Katastrofa, katastrofa. Fortuna, numerek trzynasty, zdrapeczka Mari Mari. Martinka, trzymaj kciuki. I lecimy. Szukamy portfeli, szukamy siódemeczek.
Jest portfel, super. A co pod portfelem? No całe dziesięć złotych, ale jest. Kontrolne C. To się zgadza, numerek trzynasty. Lepszy rys jak nic, tak? Szaleństwo. Szaleństwo. Ale jest. Linijki z numerem ósmym. O matko jedyna. Zdrapki premierowo Dominika. Trzymaj kciuki, kochana. Za swoje drugie linie. Patrzymy, czy coś tu będzie. Moneta. Jak już leci drapak, to może wiecie, coś tu będzie. Okulary. Cicho biegi. Firmy Szelest. Lody. Ale nie widzę. Popcorn. Też nie widzę. Parasol. Parasol jest. Jest. Podajcie coś. Sknery. Dzwon. Tak, dzwony dali, ale ja bym chciała jeszcze wygrane. Leżak. Jest leżak. Okej. Sakwa. Aż jedna. Klucz. Czy gdzieś był klucz? Nie widzę. Korona. Też nie widzę. Łódź. No jest, aż jedna. I na koniec balony. Balony, balony. No ale co mi po tych balonach? Wychodzi na to, że jest pusta ósemka. Sprawdźmy kontrolne. No niestety, nie pomyliłam się. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. Dno. Lottowe dno. Fortuna, numerek również ósmy, Dorotki. DotiK, trzymaj, kochana, kciuki. O, no i brawo. Jest portfel. Jeszcze żeby tam gruba kasa była, a nie jakieś drobne. Pokusili na początek portfelem i nara. Sknery.
No jeden, jeden portfelik, ale jest, a pod nim dwadzieścia złotych. Kontrolne E. Także zaszaleli. Nie powiem, że nie. Okej, fajnie. Fajnie, fajnie. Nawet na paczkę dwie siódemki wpadły. Ekstra linie, przedostatnia zdrapka numer jeden Izabeli. Izunia, trzymaj kciuki. Ostatnia szansa na wygraną. Nie widzę tęczy. Popcornik. Zaraz sobie zrobimy podsumowanie. Słoneczko. Korona. Nie widzę. Okulary. Okulary, okulary, ok. Cicho biegi. Są tu. Księżyc. No, trochę dali tych księżyców, nie powiem. Wiatrak. Dobra. Leżak. Leżak, leżak. Motylek. Nie widzę, już chciałam mówić, ta nie widzę, a są dwa. Sakwa. Jest jedna. Przedostatni symbol czapa. Jest czapka. I ostatni diament. I pięknie. Jeszcze mamy na koniec u Izuni linię. Sprawdźmy sobie, co mamy pod linią. Jednak jedyneczki szczęśliwe. No dziesięć złotych, także no nie poszaleli. Kontrolne się zgadzają. C. Zapisuję. Dyszka. Wiecie co, najwyższe wygrane w liniach po trzydzieści złotych to jest jakiś żart. I trójeczka na koniec. Dotik Dorotki. Skandal. Piłka, biedronka, słońce, podkowa, gwiazda, arbuz, cytryna, awokado, kawa, kwiat, karta, perła, palma, Plecak, korona, wiśnie, rower, chmury, balsam, uuu, i narty. No zdziwiłabym się, jakby tu coś było. Kontrolne L, O, czyli trójeczka na koniec pusta. I tak jak przewidziałam, no niestety będziemy musieli tutaj losować, czego no mówię nie lubię, bo wolę jak jest jasna sytuacja, tu trzeba losować, trudno, takie życie. Tu mam wszystko zapisane i zaraz tu sobie podsumujemy. Także tu mamy dziesięć, trzydzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto trzydzieści złotych. Zaraz jeszcze na zdrapkach sprawdzimy, czyli połowa to jest sześćdziesiąt pięć złotych. Dowiemy się zaraz dla kogo. Jeżeli chodzi o fortunę, to mamy trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt złotych. Także tu jest no więcej, no więcej, połowa siedemdziesiąt pięć złotych i też dowiemy się zaraz do kogo, bo będziemy losować. Ja tu mam te zdrapeczki wygrane. Tu są linie. Tutaj jest, jak ja to powiedziałam, tutaj dwadzieścia, bo tu wiecie, sobie tak poukładałam tymi wygranymi. dwadzieścia, dwadzieścia, ok, tu jest co? dziesięć i tu jeszcze dwadzieścia, już Wam tu pokazuję te zdrapki, ok. Także ile linii wygrało? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem zdrapek z numerami jeden, dziewiętnaście, szesnaście, pięć, dwadzieścia jeden, trzynaście i dwadzieścia pięć, jakby kogoś interesowało. I jeszcze raz sprawdzamy. Mamy trzydzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Wszystko się zgadza. Fortuna, ile wygrało zdrapek? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Numerki trzynaście, siedem, osiemnaście, osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, jeden, jedenaście. W obu paczkach jedynki wygrały. I mamy, co my tu mamy? trzydzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt złotych. Wszystko się zgadza. Najwyższe wygrane w obu paczkach to jest trzydzieści złotych, także nędza. W liniach losujemy między mm, Jadzią a Martinką. Jeżeli chodzi o Fortunę, to między Izabelą a Reginką, tak? Dokładnie. Także już tu szykuję sobie Karteczki. Mam tu puchę, może najpierw linię. Mam tu też taką nędzną karteczkę. Wiecie, jak to ze mną jest. O, dobra, mam tu dwie karteczki, oczywiście najpierw jedną. Tak jak mówiłam, najpierw linię, długopis, długopis, o matko. No trochę odcinek będzie dłuższy. I tutaj zapisujemy kogo? E, Jadzie. Jadzia. Oczywiście zwycięzców proszę o podanie mi numeru konta do przelewu. Czy na maila, czy na Messengera, jak kto woli. Bo tak jak mówiłam, wygraną jest przelew. Jeżeli chodzi o linię, no to jest sześćdziesiąt pięć złotych. I zaraz dowiemy się, czy te sześćdziesiąt pięć złotych będzie dla Jadzi, czy dla Martinki. Dobra. Są dwie karteczki. Losujemy, losujemy, losujemy. Jedną wyjmuję, nie zaglądam. I do kogo? Jakie brudne mam łapy. Jadzia S. Gratuluję Ci serdecznie, Jadziu. sześćdziesiąt pięć złotych trafia do Ciebie przelewem. Proszę, abyś mi w miarę możliwości na maila, na Messengera podała numer konta, na który mam te pieniądze Ci wpłacić. Także linię Jadzia. I teraz Fortuna. Zapisujemy Izabelę i Reginkę. I tutaj siedemdziesiąt pięć złotych to jest kwota. Ok. Ale mam paluchy czarno od tych zdrapek, jak jakiś brudas. Tarmosimy, tarmosimy, trzepiemy. Nie zaglądam, wyjmuję jedną karteczkę. Izabela K. Izunia. Do Ciebie trafia siedemdziesiąt pięć złotych. Proszę, podaj mi numer konta do przelewu na Messengera bądź na maila. Jadzia i Izabela. Wszystkim, wszystkim serdecznie dziękuję za udział w zabawie, że zdecydowaliście się wziąć udział. Bardzo mi miło. No i co, kochani? To by było na tyle. Serdecznie jeszcze raz gratuluję Izabeli, Jadzi. Wam wszystkim dziękuję. Dodatkowo Martinko za trafny wybór zdrapki. To ex aequo właśnie pierwsze miejsce i Reginko, bo twój numerek też ex aequo pierwsze miejsce.
Grew up in a place what to chase, race.
Żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Dużo zdrówka Wam życzę.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Pa, pa, pa.